Sklep szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. A więc co? Zaczynajmy. Do sklepu powróciły nam skiny z serii Dragon Balla. Mamy ikony, zestaw Cypher P K, który kosztuje dwa tysiące osiemset V-dolców, a jego skinek kosztuje tysiąc osiemset. Mamy dalej zestaw Rubiusa. Mamy dalej Patricka Mahomesa. Mamy dalej Samurajów z Gwiezdnych Wojen. Skiny z Cyberpunka. W sklepie pojawił się zestaw z szafki Hypera, który jeżeli posiadacie emotkę, to kosztuje dwa tysiące V-dolców. Dajcie znać, czy będziecie go kupowali. Mamy dalej zestaw z szafki Liakna. Mamy unikalne style. Mamy nowego skina AliStair Baloniarz, który kosztuje osiemset V-dolców, a jego zestaw kosztuje tysiąc sto. Mamy dalej w sklepie Wonder Woman, sklep sezonu O G. Mamy dalej śnieżnego ptaka płatka, futrzastą choinkę, piernikowe skiny, piżamki, mroźne stroje. Dalej w sklepie jest kilof przymrozek. Dalej mamy buty w sklepie, ścieżki jamowe, sprzęt na festiwal, Snoop Dogga oraz jego cały zestaw, zestawy Lego i ekipę Fortnite. Dajcie znać w komentarzach, czy będziecie coś kupowali. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki w górę oraz o wpisywaniu kodu w sklepie MarcelloPL. Pozdro!